Witam panią Joannę Grabską, która zajmuje się właśnie, czym się pani zajmuje?
To jest dobre pytanie. Więc to, co najbardziej bym chciała przekazać widzom czy czytelnikom, to powiedzieć to, że zajmuję się tak naprawdę inspirowaniem ludzi do zmiany i odnajdywania siebie przy pomocy metody dwupunktowej, do znajdywania tak zwanego celu duszy, bo ja jestem głęboko przekonana, że żyjemy w zgodzie ze sobą, kiedy żyjemy z celem naszej własnej wewnętrznej duszy, a ja pomagam to zrozumieć między innymi dzięki metodzie dwupunktowej. Dobrze, na pewno zastanawiasz się, dlaczego miałbyś mnie posłuchać, czy przyjść do mnie na jakieś warsztaty, czy wykłady, czy zająć się sobą. Otóż, jeśli zapytam cię i zadam ci takie jedno bardzo, bardzo proste pytanie. Czy wiesz, po co jesteś na tej ziemi? To jaka będzie twoja odpowiedź? Czy wiesz, po co żyjesz, dlaczego żyjesz, jakie masz talenty, jak się rozwijasz? Bo ja stoję na takim stanowisku, możesz się podzielać lub nie, że naprawdę szczęśliwi możemy być nie tylko w jakimś określonym miejscu, nie tylko zarabiając określone pieniądze, ale przede wszystkim żyjąc w zgodzie z celem swojej duszy. I to jest to, do czego staram się ciebie przekonać, do czego staram przekonywać się ludzi, którzy do mnie przychodzą, ale właściwie to nie będę do niczego cię przekonywać, bo cel twojej duszy jest twoim celem, a moją rolą jest pomóc ci odnaleźć, jeśli gdziekolwiek się pogubiłeś na tej drodze. Jak to robię? Robię to poprzez prowadzenie warsztatów metody dwupunktowej, które jak dla mnie są czymś więcej niż tylko nauką określonej techniki świadomości czy wchodzenia w stan czystej świadomości, a są sposobem na to, żebyś właśnie odkrył swoją własną drogę i podążał tak jak chcesz, tam gdzie chcesz, w pełni spełnienia i szczęścia. Co jeszcze mogę powiedzieć na ten temat i do czego cię zachęcam, że to zawsze ci się opłaci, kiedy będziesz świadomy siebie, znał siebie, będziesz wiedział, kim jesteś i oddychał całą pełnią. Ja jestem do tego przekonana, bo jestem na swojej drodze, kocham to, co lubię, robię to, co kocham i właśnie dlatego czuję się spełniona, bo tylko to spełnienie przynosi każdą satysfakcję i finansową, i życiową, i taką siłę, w którą możesz po prostu żyć i mieć. I to jest to, co ci chciałam właściwie tutaj przekazać, będąc w Brukseli i zaczynając jutro właśnie zajęcia z trzeciego i czwartego stopnia metody dwupunktowej, gdzie się skupiamy właśnie na rozwijaniu twoich obfitości, talentów i twojej wewnętrznej mocy. Dziękuję, Joanna Grabska.